Ludzie myślą, że są wolni, a tymczasem żyją w więzieniu własnej ignorancji, nie widząc, że ich życie jest sterowane przez istoty z innych wymiarów. Te siły używają marionetek, korporacji, rządów i systemów, by wyciągać z nas energię, by karmić się naszym strachem i bólem. Każda wojna, każdy kryzys to teatr, w którym my jesteśmy ofiarami, a oni zbierają żniwo. Ale my, ludzie światła, przebudziliśmy się i mówimy dość. Nie zgodzimy się już oddawać swojego życia za ich iluzję i ich chciwość. Żądamy, by ziemia wróciła do tych, którzy chcą pokoju, a nie do tych, którzy pasożytują na naszej świadomości. Nadszedł czas, by zerwać nici, które wiążą nas jak marionetki i odzyskać własne światło. To my decydujemy, czy będziemy żyć w lęku, czy w wolności. Prawdziwe wyzwolenie zaczyna się w świadomości i kiedy jedno serce się obudzi, za nim pójdą miliony. To jest nasz sprzeciw, to jest nasz wybór. Ziemia należy do ludzi, nie do pasożytów. Nasza odwaga jest bramą, przez którą światło wlewa się na ziemię. I nie zatrzyma tego już żadna ciemność. Teraz to my stajemy się twórcami nowej rzeczywistości, a prawda, której nie da się już ukryć, jest naszą największą bronią.